Trzeba w życiu znaleźć rzecz najważniejszą, bo wobec niej jest wszystko podporządkowane. To, co dla człowieka jest najważniejsze, jest rzeczą najważniejszą, to jakoś porządkuje ważność wszystkich pozostałych rzeczy. Jeśli dla ciebie najważniejszą rzeczą, czy najważniejszą osobą będzie Pan Bóg, to bardzo dobrze, wszystko inne będzie jemu podporządkowane. To będzie sytuacja, że trzeba będzie wybrać między tym, czego żąda Pan Bóg, a tym, co żąda kolega, koleżanka, druga osoba, człowiek czy sytuacja. To człowiek, który ma na pierwszym miejscu Pana Boga, takiemu człowiekowi łatwiej jest wybrać właśnie <clears throat> rozwiązanie, które będzie podobało się Panu Bogu. A jeśli dla ciebie na pierwszym miejscu jest coś innego, jakaś inna rzecz, jeśli dla ciebie jest najważniejszy chłopak czy dziewczyna, czy najważniejszy jest kolega, koleżanka, najważniejsza jest piosenkarka, najważniejszy jest jakiś aktor, jakieś czasopismo, w którym są wypisywane nieraz różne rzeczy. Jeśli dla ciebie <clears throat> najważniejszy jest twój jakiś sposób bycia, to temu będziesz wszystko inne podporządkowywał. I tu jest bardzo ważna sprawa, aby zastanowić się, co w moim życiu, co dla mnie jest taką rzeczą najważniejszą. Tym, co jest na pierwszym miejscu. I trzeba zrobić to uczciwie. Nie tak zbyć to powiedziano, no oczywiście, że Pan Bóg, a wszystko inne jest później, bo jeśli prawda jest inna, to i tak prędzej czy później wyjdzie to na jaw. Jeśli dla ciebie najważniejszy będzie dziewczyno chłopak, to jeśli chłopak powie zrób tak, a tak, bo jak nie, no to ja cię zostawię, to wtedy ta dziewczyna posłucha chłopaka. Nawet za cenę złamania Bożych przykazań, złamania swojego szczęścia. Natomiast jeśli na pierwszym miejscu jest Pan Bóg, który nie daje nakazów, by utrudnić tylko człowiekowi życie, daje te nakazy po to, żeby człowiek nie utracił szczęścia i radości, którą w sercu może mieć. Jeśli Pan Bóg jest na pierwszym miejscu, to w sytuacji, gdy druga osoba, chociażby chłopak, dziewczyna, namawia do złej rzeczy, to niestety ten chłopak musi odejść na plan drugi. I to się opłaci, bo nie straci człowiek, nie straci dziewczyna w takiej sytuacji tego szczęścia, tej radości, którą daje Pan Bóg. Warunkiem tego jest wypełnienie przykazań, bo one stoją na straży naszego szczęścia, które jest darem od Pana Boga.